Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Top Model i pomyślałam sobie dzisiaj, że zamiast od razu podawać wyników, to troszeczkę zażyjemy tego życia takiego, wiecie, w domu, ponieważ bardzo mało w tej serii było takich chwil, w których bylibyśmy po prostu w naszym domu modelek, więc zaczniemy najpierw od naszego fotografa, zobaczmy, co u naszego Jerzego stoi w łazience, przegląda się. Tak, więc może by coś zjadł, a może by w ogóle coś ugotował, albo generalnie, o, tu jest jakieś ciasto, słuchajcie, białe ciasto, więc może zawołajmy na posiłek, wszyscy zjedzmy sobie, ale w międzyczasie przejdziemy, o, tu coś nam się zepsuło, więc od razu zamienimy, może stać nas, prawda? Teraz zerkniemy do naszej Patrycji, też już idzie na torta, no i zobaczcie, że Patrycja bardzo, bardzo wyszczuplała, bo może pamiętacie, że serię rozpoczynała z troszeczkę większym rozmiarem, takim, który może do modelingu się średnio nadawał, ale teraz wygląda naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zgrabnie. Następnie mamy tutaj Monikę Szpilkę i Monika Szpilka sama wymyśliła dzisiaj, że będzie ćwiczyła grę na fortepianie, więc nie zabraniałam jej, niech sobie pogra, jeżeli chce. I nasza Dominika Kosiarska tutaj też przed chwilą była. No i jest sobie po prostu ciasto, więc tak się prezentują nasi pozostali <laughs> uczestnicy, znaczy no pozostali uczestnicy i fotograf Jerzy. Także Dominika będzie chyba tam myła, ale pomyślałam sobie, że może tutaj z tej okazji, że jeszcze mamy ten właśnie ostatni dzień, zanim będzie wielki, ścisły finał, to może wynajmiemy tutaj właśnie masażystów i tutaj również. Aha, tutaj jakoś nie wiem, czemu nie można tak zrobić. To wynajmiemy jeszcze jednego, może nie wiem, czy tak można. Gdyby przy... Aha, nikogo nie zatrudniła, więc może jeszcze raz. Może niech przyjdzie Patrycja. Aha, już idą, przepraszam, przepraszam, idą po prostu. Tak, więc będziemy zaraz robić ten masaż. I co tutaj jeszcze można? Może wynajmiemy sobie, słuchajcie, zatrudnijmy miksologa i zatrudnimy może też żywieniowca. I co tu jeszcze można, kogo tu jeszcze można zatrudnić, nie wiem. W każdym razie tak sobie pomyślałam, że właśnie tak sobie tutaj odprężymy się w noc przed tym wielkim, wielkim dniem. Więc mamy tak, mamy trzecią, prawie czwartą, więc jest już nad ranem, ale tak spokojnie do wczesnych godzin porannych możemy sobie pozwolić na jakieś szaleństwo. Więc Patrycja, poproś tego tutaj właśnie tego, może masaż aromaterapeutyczny z olejkiem z rozmarynu i mięty. Monika, ty już przestań grać dziewczyno, niech sobie idzie teraz zjeść, a w tym czasie Dominika Kosiarska, opatrzcie, myje nam tutaj szyby ten masażysta śmiesznie bardzo. Poprosimy, poddaj się masażowi.
O, wzmagającemu płodność to nie. Masażowi może z olejkiem Yang, Lang, nie wiem, <laughs> w każdym razie takiemu. I czy jest trzeci masażysta? Nie ma. A no to może poprosimy, Dominika nam została, tak? Nie, Monika nam została. To niech poprosi o masaż stóp fotografa. Niech fotograf jej zrobi ten masaż. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Puściła bączka Patrycja chyba, powiem wam, <laughs> chyba tak się stało, ale śmiesznie. Także tutaj jest już nasz miksolog, żywieniowiec tam gdzieś drepta. Drepta, drepta, ale nie gotuje. Tylko sprząta, widzę. Chyba tutaj taka sytuacja już się kiedyś wydarzyła właśnie, że zatrudniłam żywieniowca i on nie gotował. Ale teraz czy zajmie się robotą? W ogóle dlaczego oni noszą takie dziwne kolory, zielone i w ogóle... Co tam, fasolka po bretońsku nie mów. A, nie da się odejrzeć, to zaraz. Zobaczymy, jak tam nasze uczestniczki. Och, wiedziałam, Monika nie jest zbyt szczęśliwa z powodu tego masażu, bo on chyba nie robi tego zbyt dobrze. W każdym razie nasze dziewczyny tutaj właśnie mają ten masaż, więc później Monice może też użyczymy jednego tego tutaj masażysty. Śmiesznie właśnie, że na czas tego masażu ona po prostu zdejmuje buty i tych butów po prostu nie ma. I to jest takie, no nie wiem, mnie to śmieszy w każdym razie. Tutaj masaże idą pełną parą. O, tutaj właśnie się zwolnił ten, więc proszę bardzo, Monika, możesz poprosić właśnie o jakiś masaż z kwiatów, z olejkiem z kwiatów lotosu. Wiele razy pisaliście mi, że chcecie poznać, jakie mają cechy nasze uczestniczki, więc czemu nie? Patrycja Wójcik tutaj stoi, widzicie, ma ten tutaj to, więc możecie szybko <laughs> rozpoznać. I już Wam czytam, jakie ona ma cechy. Powiem Wam, że po części to są simowie z galerii, tylko po prostu pozmieniani przeze mnie, więc jakieś tam cechy już mieli i takie chyba nawet nie zmieniałam, więc ona jest tak infantylna, śmiała, jest romantyczką i ma żyłkę handlową. Następnie Monika Szpilka, która właśnie ma tam masaż i Monika Szpilka jest kreatywna, wesoła, aktywna i ma szybki metabolizm, więc chyba dlatego jest taka bardzo zgrabniutka. No ale wszystkie są bardzo zgrabniutkie. I Dominika Gusiarska jest towarzyska, śmiała, jest snobką i jest kontaktowa, także pokaż się, Dominika, tutaj. Więc jeszcze chwileczkę tutaj się porelaksujemy. Czy nasze jedzonko jest przygotowane? Co tutaj zrobiła? Komber jagnięcy. Więc zjedzmy sobie wszyscy, chociaż tam głód pewnie nie jest jakoś bardzo duży. I już Wam mówię wyniki. Powiedzieć Wam, czy jeszcze Wam nie powiedzieć? I jeszcze zaraz, jeszcze Was troszeczkę podtrzymam w niepewności. W każdym razie w ostatnim odcinku, nie w tym ostatnim głosowaniu, którego Wam jeszcze nie podałam, wygrała Dominika, więc wciąż jej pokój tutaj do niej należy, więc niech przyjdzie sobie później spać. Tak, bo wiecie, że ona właśnie, to jest pokój zwycięzców. Właśnie rzadko z tego korzystaliśmy, ale właśnie tak wygląda pokój zwycięskiej dziewczyny, także niech sobie tam idzie spać. Następnie Patrycja.
Patrycja Wójcik sobie je to jedzonko, więc dajmy jej dokończyć, a później niech pójdzie tutaj i się położy na przykład w tym właśnie pokoju. Śpi i Monika Szpilka wciąż jest masowana, ale też niewyspana, więc też później niech idzie spać na przykład na tym łóżku troszeczkę obok, albo może niech mają troszkę więcej prywatności, niech idzie spać w tym pokoju. I nasz fotograf też jest raczej średnio wyspany, więc niech idzie spać, żeby później właśnie, wiecie, był wypoczęty, zwarty i gotowy do pracy, także widzimy się za parę godzin, gdy wszyscy się wyśpią i dzisiaj będą dwie sesje. I dzisiaj będzie sesja taka na randkę oraz sesja jesienna, ponieważ zbliża nam się jesień, więc jak najbardziej trzeba ten klimat oddać na zdjęciu. Jest już godzina prawie 13, więc myślę, że nasi ludzie już powinni być w miarę wyspani. Słuchajcie, wstawiłam tutaj taką lodóweczkę. Zobaczcie, jak tu jest ładnie, bo tu są drinki takie w butelkach, a tutaj takie drinki w lodówce, ponieważ wstawiłam tę lodówkę, żeby te drinki się nie zepsuły w międzyczasie, bo w ogóle o nich zapomniałam. Więc nasz fotograf, proszę bardzo, niech sobie przyjdzie wypić. I co tutaj było? Sok z lodem. Następnie Patrycja. Patrycja też już się w miarę wyspała, więc niech też wypije sok z lodem. Monika, no też już prawie, więc dla Moniki będzie morski rozprysk, tak za koleją. I została nam jeszcze Dominika. Dominika też już w miarę wstań i ty wypijesz, co to jest? Wkrętak. Chyba to jakiś alkohol, ale nie wiem. Także niech sobie właśnie przyjdą to wypić. I jeszcze tutaj pójdą siku i tak dalej. I udamy się na pierwszą sesję i tak myślę, co tutaj zrobić pierwszego. Idą te dziewczyny, idą wszystkie. W bieliznach, w piżamkach. Co zrobić pierwszego? Czy tę randkę, czy tę niby jesień? Także tutaj sobie dziewczyny siedzą, słuchajcie. Tam gdzieś poszła Monika z tym drinkiem, opuściła nas. Ale przypomniałam sobie, że jeszcze wyników nie znamy, także nie będziemy tak bardzo szaleć. Idziemy na górę do naszego standardowego miejsca. O, zagalopowałam się za wysoko. Gdzie zwykle właśnie podaję Wam wyniki, więc tu niech dziewczyny przyjdą sobie usiąść. Najpierw niech jeszcze lecą siku i poprzychodzą tutaj. Więc nasze dziewczynki są tam już na górze, siedzą tu przy stole, ale wypadałoby się przebrać może w tak ważnej chwili, więc niech jeszcze zmienią swój strój na codzienny i jeszcze raz usiądą, więc Dominika, ty też zmień strój na swój codzienny numer 1 i usiądź. No i słuchajcie, tylko dwa miejsca, które mogą wejść do ścisłego finału. No i trzy dziewczyny, Patrycja, Monika i Dominika. Więc które dziewczyny wchodzą do finału? Zacznę od miejsca pierwszego i znowu na pierwszym miejscu ostatnio była Dominika, więc można przypuszczać, że Dominika ma naprawdę duże szanse, żeby wygrać cały program, ale jeszcze nic nie jest przesądzone, ponieważ dzisiejsze głosowanie tak naprawdę będzie najważniejsze.
Dominika chciałaby mieć jakąś rozrywkę, ale chwilowo musi tutaj poczekać, także ciesz się, Dominika, chwilą, że wygrałaś. I zostały dwa miejsca, więc od razu tutaj poprosimy Patrycję i Monikę, żeby podeszły, żebyśmy mogły zobaczyć, mogli zobaczyć, ponieważ wiem, że chłopaki też mnie oglądają, więc proszę bardzo, zobaczmy. Tak więc, czy Patrycja, czy Monika, czy Patrycja, czy Monika. Słuchajcie, nie będę was już dłużej trzymać w niepewności, bo wiem, że pewnie już przez te kilka minut myślicie sobie, co ona tyle gada. Chcielibyśmy wiedzieć, kto przechodzi do finału. Więc słuchajcie, do finału przechodzi właśnie Monika Szpilka, więc Monika Szpilka, usiądź. Także to są nasze finalistki. Także jak się złożyło, Dominika i Monika. Także gratulacje, dziewczyny. No i o, poszła sobie na komputer, więc niech idzie, skoro wyniki już podane. Z Patrycją się żegnamy, więc może Monika, zobaczmy, jakie wy macie relacje. Lubicie się raczej, więc może Monika ją tutaj jakoś tam by ją objęła, czy coś, obejmij właśnie, ponieważ Patrycja naprawdę świetnie się spisała, także gratulujemy również Patrycji. Bardzo ładnie schudła. Myślę, że będzie i tak robiła jakąś karierę. Przede wszystkim fajnie, że się właśnie zmieniła i może być wreszcie szczęśliwa, może realizować swoje marzenia. Także gratulacje i oklaski dla Patrycji. Dziękujemy jej za udział w programie. A za chwilę udajemy się na pierwszą sesję zdjęciową i będzie to, słuchajcie, jesień. Także idziemy robić sesję jesienną i jesteśmy na takiej małej działeczce. Może to nie do końca jest jesienne, ale musi nam wystarczyć taki ostatni weekend po prostu w plenerze, powiedzmy. Więc Dominika jest tutaj z nami jako pierwsza i niech zmieni strój, słuchajcie, na ten jesienny, który dla niej przygotowałam, taki płaszczyk. Więc podejdź tutaj gdzieś właśnie Dominika, a nasz fotograf Jerzy będzie robił dla Ciebie zdjęcie, więc proszę bardzo, zrób zdjęcie Simowi. Dominika Kosiarska, tu mogliśmy w sumie rozpalić, ale już za późno. Rozpal może szybko. Nie, za późno. Więc tak nam wyszła Dominika, słuchajcie, takie ma tło. No ja myślałam o tym, żeby to było w drugą stronę, ponieważ chciałabym cały ten strój uchwycić. Także kawałek namiotu, kawałek tego ogniska, w sumie niezapalone, ale też ładnie, więc robimy zdjęcia dla Dominiki, także płaszczyk, skarpety, takie buty. Mi się podoba, także taka jest nasza Dominika jesienna, więc dobrze. O, teraz dopiero rozpali. No cóż, także może Dominika sobie tutaj upiec hot doga? A nie, to fotograf. Dobra, to może tak, Dominika niech wraca do domu w takim wypadku, a tu niech przyjedzie Monika Szpilka. I czy jest Monika Szpilka? Już jest, także ekspresowo tu przyjechała. Podejdź tutaj. A właśnie fotograf właśnie w nagrodę, jako taką wypłatę ma kiełbaskę, hot doga. A nasza Dominika, a nasza Monika, Boże, nasza Monika, ale mi się myli, nasza Monika, zmień strój na jesienny. Proszę bardzo, jest.
Czy już zjadłeś tego hot doga? Nie za bardzo, więc poczekamy, poczekamy. W tym czasie przekręcę właśnie i wam pokażę, jak wygląda Monika. Taki ma płaszczyk. Tak, tak, więc wygląda. Okej, hot doga sobie tutaj schowaj fotograf do wyposażenia. Zaraz może tam gdzieś zjesz w międzyczasie. A teraz nasz Jerzy niech robi zdjęcie właśnie Monice. I zdjęcie na tle lasu wyszło tak. Także ładnie. Chyba taką pozę już kiedyś robiła, ale jakoś tak u niej mi to wyjątkowo pasuje. Więc robimy zdjęcia Monice w jej jesiennej stylizacji. I gotowe. Także w sumie Monikę też odeślemy. Albo słuchajcie, mogłam tak nie robić. Mogłam tak nie robić. Mogłam tutaj właśnie, niech tutaj podejdzie. Albo niech właśnie sobie tutaj piecze też. O, niech będzie, że piankę. I Dominika niech tutaj wróci z powrotem. Niech tu przyjedzie. Także chwilkę tu posiedzimy, co się będziemy śpieszyć. Gdzie tam jesteś? Wróciłaś, wróciłaś w płaszczyku jak najbardziej. Więc ty też sobie tutaj może piecz hot doga, niech będzie. A nasz fotograf niech tutaj dorzuci kłodę. Dorzuć kłodę. I mamy. Także tak. I niech sobie zje tego hot doga, którego sobie wcześniej zrobił. Monika tam widzę, że się trochę przypiekła. Monika Szpilka. Bardzo fajnie. Myślę tak na koniec programu właśnie, żeby sobie tak tutaj miło spędzili czas. Nie tylko praca, tylko też jakieś przyjemności. Więc już prawie pojedzeni, także myślę, że jeżeli chodzi o tą parcelę jesienną, to właśnie wystarczy. Jeszcze raz się jej przyjrzymy. Tak to właśnie wygląda, taka tam gęstwina burz. Dzisiaj to właśnie robiłam podczas oglądania serialu, także tak to wyszło. Myślę, może być. Także teraz udajemy się na kolejną naszą sesję, sesję randkową. Jesteśmy teraz na parceli takiej romantycznej, w sumie jest już 20, więc trzeba się śpieszyć, zanim się ściemni, więc może od razu przywołamy tutaj właśnie Monikę. Niech tutaj stoi, niech czeka, a Dominika niech się przebierze, zmień strój w swój strój randkowy i uwaga, będzie nowa fryzura. Także czekamy na przemianę stroju. Go i gotowe. Także tak wygląda w swojej stylizacji na randkę. Gdyby szła na randkę, to właśnie tak by się ubrała. <laughs> Także tutaj właśnie w tym miejscu niech sobie tutaj podejdzie. Podejdź. I nasz fotograf też niech tutaj od razu gdzieś podejdzie, żeby już było szybciej. I jest i Dominika. Mam nadzieję, że jakoś w miarę to wyjdzie. W sumie byłoby fajnie, gdyby w drugą stronę tutaj stała, bo wiecie, żeby tam tego tła strasznie nie wyszło. Znaczy tej drogi. Szybko, szybko się spieszymy, bo już się robi ciemno. Dominika Kosiarska, proszę bardzo, pozuj. Wyszedł tam domek z daleka, ale okej, jest to taki park, więc może teraz zdjęcie w tę właśnie stronę, żeby było widać te stoliczki.
Czy w drugą? Ja to lubię jednak, słuchajcie, w tę stronę drugą robić zdjęcia, więc w drugą stronę niech będzie. Robimy zdjęcia Dominice w takiej sukieneczce błękitnej. W sumie chyba dawno żadne simki nie chodziły w niczym takim błękitnym, więc podoba mi się, podoba mi się i też nowa fryzura tego samego twórcy co poprzednie, także kolor się zgadza i w sumie długość też się w miarę zgadza. I teraz jedziemy do Moniki. Proszę bardzo, chodź tutaj Monika, pokazuj się. Zmień strój na twój randkowy, a naszą Dominikę odeślemy tutaj, więc Monika, przebieraj się, my patrzymy. O tak, także tak bardziej na złoto, na delikatnie, więc podejdź tu. Chyba ubranie z tego samego twórcy, w sensie spódniczka tego samego twórcy, co sukienka Dominiki, więc ci sami projektanci powiedzmy. I rób zdjęcie szybko, szybko Jerzy, zdjęcie dla Moniki. I pokazuj się, jak wyszło. Tak wyszło, więc tak trochę tyłem, ale nawet ładnie, nawet ładnie, słuchajcie, więc robimy tu jakieś fontanny w tle, ten łuk miłości, więc naprawdę ładniutko to wygląda, podoba mi się. I gotowe. Także mamy zdjęcia z dwóch sesji, tutaj może sobie wszyscy przyjdziemy, ale tutaj można porobić. Generalnie za dużo to nic. I co? I myślę, że pojedziemy do domu, i tam się jeszcze napijemy po jakimś drinku, pokażę Wam zdjęcia i to będzie na dzisiaj wszystko. Jest i powrót do domu. Tutaj Dominika już siedzi, Monika dosiądź się, usiądź proszę bardzo. Fotograf śpi, bo był zmęczony. Dobrze, niech śpi. Tutaj czy w naszej lodóweczce coś jeszcze zostało i czy coś jest jeszcze dobre. Jest sok z lodem, więc tutaj przysunę dziewczynom na stolik, żeby nie musiały już nigdzie chodzić. I jeszcze, nie, tu jest wkrętak teraz. Więc teraz może Monika tego wkrętaka, bo wcześniej chyba Dominika piła, ale nie pamiętam. I Dominika, proszę bardzo, wypij sok z lodem. Także tak upływa ostatni wieczór w domu modelek, ponieważ następny wieczór to będzie już gala finałowa. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc niech sobie tutaj porozmawiają, może poprawmy humor i takie tam, bo mało kontaktu mają dziewczyny, także nawet zobaczmy ich związki tak z ciekawości. Taki słaby, taka znajomość, tyle czasu w jednym domu, a jednak mimo wszystko tak słabo jakoś, więc niech właśnie tutaj pogadają. Poznajmy i w ogóle dowcip o kosmitach. Także jeszcze raz Wam Oj, co tak migacie? Jeszcze raz Wam pokażę. Po tej stronie tutaj Monika Szpilka, a tuż obok Dominika Kosiarska. Więc Wam pozostawiam wybór, która dziewczyna bardziej zasłużyła na wygraną w tej edycji, czy Monika, czy Dominika. A ja już wieszam zdjęcia i za chwilkę Wam pokażę. No i oczywiście na koniec zdjęcia naszych kandydatek. I po lewej mamy Dominikę Kosiarską, a po prawej Monikę Szpilkę. Oczywiście głosujcie na swoje faworytki w komentarzu. To jest wielki finał, więc tak naprawdę od dzisiejszego głosowania zależy, kto wygrywa całą edycję. Mam nadzieję, że zagłosujecie i wielka prośba na koniec. Jeżeli głosujecie więcej niż jeden raz, pamiętajcie, żeby głosy były w osobnych komentarzach, bo dzisiaj naprawdę znowu prawie dostałam oczopląsu, kiedy musiałam liczyć nawet po 50 razy przy niektórych dziewczynach. Wiecie, po prostu w jednym komentarzu, więc dużo szybciej i sprawniej jest mi, kiedy piszecie osobne komentarze. O to Was tylko jedynie bardzo proszę, tak to możecie głosować nawet i po 1000 razy, nie mam nic przeciwko. Dziękuję oczywiście serdecznie za wszystkie głosy pod poprzednim odcinkiem i właśnie zachęcam do głosowania dzisiaj, bo dzisiaj to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne głosowanie i tak jak mówię, od tego wszystko zależy. Także na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Proszę o głosy. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Cześć!